No, to jesteśmy umówieni. Słuchaj, muszę kończyć, bo akurat mam trening. No, cześć.
Tato, dlaczego mówisz nieprawdę?
Jak to? Przecież zawsze mówię prawdę.
Bo mówisz, że masz trening, a my sprzątamy.
Haha, bo widzisz, sprzątanie to także jest pewnego rodzaju ćwiczenie. Na przykład przy zwykłym prasowaniu spalamy około sześćdziesięciu kalorii. A na przykład przy niezwykłym o wiele więcej. No, a spróbuj, próbuj. Proste plecy, tak jest. I wyprasowane. A teraz daj mi spodnie. Teraz uważaj. Robimy tak. Dobrze, szerzej nogi. Dobrze, gotowe.
Tato, ale ja chcę jeszcze poćwiczyć.
Tak? Głowa. Drugą stronę. Dobrze, ramiona. Do tyłu kółeczka. I do przodu. Bioderka, też kółeczka.
Jeśli chcecie ćwiczyć, potrzebujecie pewnie sprzętu do ćwiczeń. A, i pamiętajcie, że w trakcie treningu trzeba również dbać o prawidłowe nawadnianie. To co? Gotowi do ćwiczeń?
Tak jest, chodź.
Pani ekspertko, jakie wynikają korzyści z codziennej aktywności fizycznej?
Regularne podejmowanie aktywności fizycznej sprzyja nie tylko utrzymaniu prawidłowej masy ciała i redukcji tkanki tłuszczowej. Zapewnia też prawidłowe funkcjonowanie układu krążenia, oddechowego, nerwowego, dzięki czemu zapobiega wystąpieniu powszechnych chorób cywilizacyjnych, takich jak cukrzyca typu drugiego, nadciśnienie tętnicze czy miażdżyca. Ruch i ćwiczenia wpływają korzystnie na wydolność organizmu oraz na samopoczucie, a zmniejszając uczucie niepokoju, pomagają radzić sobie ze stresem oraz przyczyniają się do poprawy poczucia własnej wartości. Dlatego każdą dogodną chwilę warto wykorzystać na aktywność fizyczną.
I jeszcze jedno ćwiczenie. Plecy proste i ćwiczymy, dopóki się woda nie zagotuje. I skończone.
To chyba czas na lekki posiłek.
Ale się zmęczyłam, no i jestem głodna.
Wspaniale, bo gotowanie to też wysiłek. I to całkiem niemały, jak się okazuje. Pół godziny prac kuchennych spala sto dwadzieścia cztery kilokalorie. To prawie tyle, co domowe ćwiczenia. Tak samo odkurzanie.
Ale my chyba coś ugotujemy, tak? Chodź sprawdzimy, co tam mamy.